W GTA Vice City mamy do wykonania 36 wyjątkowych skoków i są one wymagane do tego, żeby przejść grę na 100%. Tak więc lecimy. A oto pierwszy skok. Tutaj się zaczyna na tych schodach prowadzących do rozwałki. No, premia za wyjątkowy skok, nagroda 100 dolarów. No i tutaj mamy drugi skok, tak więc lecimy. I wylądował. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 200 dolarów. Dobra. Jesteśmy na dachu szpitalu w Downtown, gdzie tam jest właśnie ten trzeci skok. No i oto wspomniany trzeci skok. No, premia za wyjątkowy skok, nagroda 300 dolarów. No i oto czwarty skok na zakończenie odcinka. Sobie lecimy, lecimy. I uwaga, lądujemy! No. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 400 dolarów. Oto piąty skok. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 500 dolarów. Dobra, teraz następny skok. Też tutaj w małym Haiti. Bierzemy rozpędzik, bo oto szósty skok. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No. Dobra, trzeba będzie się katapultować. Albo nie. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 600 dolarów. Dobra. Auto siódmy skok. Uuu, lecimy. Lecimy, wylądujemy na dachu. Tak, premia za wyjątkowy skok, nagroda 700 dolarów. Oto ósmy skok na zakończenie odcinka. Trzeba wylądować na tym dachu. Tak, premia za wyjątkowy skok, nagroda 800 dolarów. Oto dziewiąty skok.
Premia za wyjątkowy skok, nagroda 900 dolarów. Oto 10. skok. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1000 dolarów. Oto skok 11. Ło! Dobra. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1100 dolarów. Oto 12. skok na zakończenie tego odcinka. No. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1200 dolarów. Auto 13. skok. No, nie było to takie trudne. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1300 dolarów. No i to tutaj tam oto 14. skok. Tradycyjnie. Z rozpędem. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1400 dolarów. I teraz, aha, to tam, oto 15 skok. O, jednak uznało mi to. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1500 dolarów. I teraz, aha, te schody. To są ten 16 skok, dobra. Bierzemy rozpęd i lecimy. Auto 16 skok na zakończenie odcinka. No, premia za wyjątkowy skok, nagroda 1600 dolarów. Oto 17 skok. Czy my... Brawo! Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1700 dolarów. Auto 18 skok. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1800 dolarów. Auto 19 skok. Nie wiem, gdzie my wylądujemy, ale chuj z tym. Ui, haha.
Premia za wyjątkowy skok, nagroda 1900 dolarów. Auto 20 skok na zakończenie odcinka. A raz się żyje, kurwa. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2000 dolarów. Auto 21 skok. Zdecydowanie chyba jeden z najprostszych skoków, mi się tak wydaje. No, premia za wyjątkowy skok, nagroda 2100 dolarów. I to tutaj ten wysyp piasku to jest właśnie 22 skok. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2200 dolarów. Oto to jest właśnie ten 23 skok. Też prosty. No i chyba najprostszy. <laughs> No. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2300 dolarów. No i teraz to będzie skok 24, ten finałowy skok. Te schody z misji Anioł Stróż. To jest właśnie ten 24 skok. No i oto 24 skok na zakończenie odcinka. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2400 dolarów. Auto 25 skok. To obydwa skoki, jak i ten... Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2500 dolarów. Oto 26 skok. Lecimy, tradycyjnie lecimy. Gdzie my wylądujemy, to ja już nie wiem. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2600 dolarów. No i ten kurwa tradycyjny wyskok. Dobra. Jedziemy dalej. Tam oto 27 skok. Uuu. Uhuhu. Uhuhu. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2700 dolarów. To jest właśnie 28 skok na zakończenie odcinka, tak więc lecimy. Tradycyjnie lecimy daleko, tak jak Adam Małysz kiedyś. No, premia za wyjątkowy skok, nagroda 2800 dolarów. Auto 29 skok. O tutaj. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 2900 dolarów. Auto 30 skok.
Premia za wyjątkowy skok, nagroda 3000 dolarów. Tutaj mamy skok 31. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 3100 dolarów. Oto 32 skok. Nie wiem, czy brać. No nie. Oto 32 skok. I tutaj oto 33 skok. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 3200 dolarów. No i pięknie, kurwa. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 3300 dolarów. Oto 34 skok. Auto 35 skok, premia za wyjątkowy skok, nagroda 3400 dolarów. No i premia za wyjątkowy skok, nagroda 3500 dolarów. Oto 36 skok. Tradycyjnie lecimy po honor. No, wszystkie wyjątkowe skoki wykonane. Premia za wyjątkowy skok, nagroda 10 000 dolarów. No i co? Wszystkie skoki wykonane. Za ostatni skok dostajemy nie 3600, a 10 000 dolarów, tak więc no to wszystko. Więc to było tyle, no to nara.